Hej, cześć, witajcie, jestem periX, a przed wami deppart. Może już widzieliście na internecie bardzo realistyczne gry, to ja mam dla was dzisiaj coś bardzo ciekawego. Otóż deppart. Co prawda prototyp. Jest to gra horror, stworzona od naszego kochanego twórcy Naba, czyli ten, co odpowiada za From the Darkness oraz Wrong Floor. I bardzo te gry były mocne. Jeżeli oglądaliście, to wiecie, albo sami graliście. Dobra, ja nie przedłużam. O, ej, bo tu od razu się zaczyna. Oho. Ale dziwnie to działa. To chodzenie szczególnie, bo tak odsuwa nas. No dobra, zobaczymy. Horror. Zrobiona na najbardziej realistyczny sposób. Widziałem tą gierkę u Markipliera, dlatego się nią zainteresowałem, bo ominęło mnie coś takiego. Shoot. Czym mogę strzelić? Bo ja tutaj nie mam żadnej broni, jest zamknięte. Musimy chyba wparować w tą ciemność. What? Czemu ja podskoczyłem? To tu było? Ej, wait, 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 hold on. Nie zwróciłem uwagi, że coś tu było. Chodźmy może najpierw do światełka. Lampko druga. Coś mi pokażesz? Mamy ścianę i grzejniczek, więc można się ogrzać. God damn it. Nie, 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 ja słyszałem jakiś oddech, ja nie wchodzę w tą ciemność. Tu jest światło. Okej. Odpaliliśmy prąd. Pali się prąd w całym mieszkaniu, dwie belki. I tam jest broń, którą musimy zdobyć. Więc chyba tędy wystarczy, że przejdziemy. Tutaj kolega nam się wychyla ze ściany. Okej, tu jest takie zapętlenie, czyli to są te tamte drzwi. Mamy korbkę, którą możemy okręcić. No dobra, odkręćmy ją sobie. Nie wiem, do czego ona jest. To jest chyba na fulla. Dobra, bramę sobie otworzyliśmy. Ej, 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 spokojnie z tymi dźwiękami. Mamy broń. Wchodzę w ciemność, proszę, nic niech mi nie wyskoczy na twarz. Oh shit. O ja pierdzielę. FBI, open up. Broń, nie zaważamy się użyć. God damn it, ale to ma klimat. Ja się czuję, jakbym film oglądał. Spokojnie. Ja nie pierdzielę, nie róbcie mi tak, to jest głośna gra. Tam chyba nic nie było. Olejmy te drzwi.
Ktoś tam jest. Słyszałem coś. Nie róbcie mi tak. O kurde. Łańcuchy. Krzesełko. Usiądźmy. Usiądźmy się. Bardzo mi się nie podoba trochę ten motyw z tą bronią. Wiecie, jak ciężko tu się obrócić? Tam coś mamy, ale tam na razie nie wchodzimy. Halo? Closed. Okej, musimy znaleźć prawdopodobnie jakiś klucz. Bo tych drzwi już nie rozstrzelę. He, he, he. Nic tu nie ma. Nie myślałem, że to jest ten sam pokój co wcześniej, ale chyba nie. Tutaj wygląda, jakby więcej broni tu było. To jakiś składzik broni jest, bunkier prawdopodobnie. Oh shit. No dobra, zobaczymy, co tutaj kryjecie przed nami. Jakieś zasrane katakumby, nie wiem, po cholerę tutaj przyszliśmy. Tu jest zamknięte, tu chyba nie przejdę, chociaż... Przejdziemy. Ciemność po bokach, nie, ja się boję obracać. Mam broń, spokojnie, periX, masz broń, damy radę. To za jakieś basy. Nie podoba mi się to. Mogę to rozwalić? Nie. Można przeładowywać, ja nie chcę mieć limitu ammo, ja chcę mieć nieskończone ammo. Jest krew. Słyszę kroki. Albo to moje kroki, dobra, nieważne. Zastrzeliłem jakiś plakat? O nie! O nie, jest jeszcze gorzej. Wolałem, jak nie mieliśmy latarki. Przeładujmy, mam chyba nieskończony ammo faktycznie, ale już go porobiliśmy. Tylko zwykły wieszak. Wieszaczek. Te drzwi sprawdzimy sobie. Zamknięte na szczęście. Ja się cieszę, że są zamknięte. Niech wszystkie będą zamknięte, nie będę miał mniej do sprawdzania. O Boże. O nie. Była taka przestrzeń? Ta szafa? Nie no, tutaj chyba pusto jest. Ja nie wiem, głos mi się załamuje, guys. Dawno nie byłem tak obsrany w...
O, fuck. Jest późno, ja mogę krzyczeć, jest 12 w nocy, ja pierdzielę, chłopaki, nie róbcie mi tak. Ja rzadko krzyczę w horrorach, a w tym się... A, idziemy sprawdzić. O nie. Nie, jakiś bonus wczytało. Gdzie jesteś? Przestraszyłeś mnie. Przestraszyłeś mnie. Saving jest dobra, mamy zapis, jest dobrze. Jak umrę, to się zesram i tu przynajmniej będę. Kurwa, zamknięte jest, ja pierdolę. Chłopaki, mi się to nie podoba. This way. This way. Możemy to otworzyć. Nie, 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 ja się tak nie bawię, ja ci tego nie otworzę. Zasrańcu walony. Dobra. Halo? Ja na razie nie otwieram tej tamtej bramy, co była. Drzwi się zamknęły. O! O! <laughs> Mi pikawa siądzie po tym nagraniu. Definitywnie. Okej. Definitywnie nie żyję. Jak ja mało mówię, to znaczy, że jestem totalnie obsrany. Jestem totalnie obsrany. Jak oni mogą wybierz w każdej chwili... Co to jest? Klucze. Na chuj mi te klucze. Do czego są te klucze? Po co mi one są? <laughs> No oczywiście, że tutaj. Nie, idziemy tam, gdzie mi pokazuje. Idziemy tam, gdzie mi pokazuje. Tam jest światło. Tam jest światło. Światełko, ja pierdolę. O, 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 nie. Drzwi. Dobra, chyba przeszliśmy dalej. Nie, dupa. To tylko maska. Czekam, aż to tu wejdzie. Taktyczny reloadzik. Halo?
Ja pierdolę, musimy teraz wrócić. Co ta korba w ogóle zrobiła? Perix, masz broń. Perix. Come on. Damy radę. Tylko gra, która wygląda jak życie. Tylko gra. Drzwi się zamknęły. Otwieramy to. Co drzesz mi tu mordę? Nie, to tylko... Ja pierdzielę. Tym nic nie zrobię. Gdzie jesteś? Proszę pana, proszę pana, proszę się odsunąć. To nie działa, to nie działa, ja chcę do tej beczki, nie, nie, nie. Ja nie wiem, co się dzieje. Biegnę gdzieś. Gdzieś biegnę. Spadamy. Utkłem, utkłem za ścianą. Co tu się dzieje? Chyba umarłem. Ich było tu więcej. Nie pamiętam, gdzie trzeba było uciekać. Jak dać retry? Nie mogę dać retry. Nie, co? Aż tak daleko jestem? Dobra, chyba mamy uciekać. Rozumiem, że mamy uciekać. Albo mamy ich rozwalić wszystkich. Nic nie widzę. A gdzie reszta? Chyba jednego się pozbyliśmy, tak? On po prostu wyszedł na mnie i zszarżował. Jeszcze byli inni. Jestem w innym miejscu teraz. Tutaj?
Nie? To gdzie? Gdzie ja muszę się udać? Jeszcze raz pójdziemy w to miejsce. Nie rozumiem. Tam jest korba. Będzie ich więcej. Wiesz o tym, periX. Dobra, kolejny. Come on. Już? Trzech ich było. Daliśmy radę. Jestem cały spocony. A już powoli ogarniam, co tu się dzieje. Są takie plusy i minusy, wiecie. No. <laughs> Jednak ta broń jest kozacka. Wiem, że tu będzie dużo strzelania. Teraz otworzyliśmy przejście tutaj. O, hello. Wyjście. To jest wyjście. Proszę. Zostaw moje. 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 Oddaj moje wyjście. Czekajcie, reloadzik. Poczekaj, ziomek. Co ty? Michael Jackson? <laughs> A, i ty mi nie dasz przejść, tak? Dasz mi przejść? Mogę przejść? O, cholera. Ja nie rozumiem, co tu się wydarzyło. Ja nie chcę rozumieć. Gra dojebana. Co prawda jest króciutka. Obsrałem się. Moja ręka od klawiatury wygląda tak. Cóż, nie chcę grać w pełną wersję tej gry. Jeżeli gry będą podążać w tym kierunku, to wszyscy kiedyś dostaniemy zawału serca, prawdopodobnie. Ja chyba sobie pójdę przemyć oczy oczomyjką. No, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i cześć.